Witam empirkowcy. E, mamy niedzielę, jest wojn, czas wojny, jak wiemy wszyscy. Bijemy się, mam, po, zacznijmy od, z innej strony. Zmieniłem sojusz. Bijemy się, ja się biję teraz z sojuszem Nemezis. Jak wszyscy wiedzą, jest to jeden z najlepszych chyba polskich sojuszy, który najwyżej stoi zazwyczaj w wszystkich rankingach. Eee, rankingach, znaczy się rozchodzi się o siłę wojenną. O tym się głównie rozchodzi. Eee, więc tak, nam zostało dwadzieścia trzy ataki, mamy pięć tysięcy sto siedemdziesiąt osiem punktów. Przeciwnik ma jeden atak i zdobyli do tej pory pięć tysięcy trzysta czterdzieści punktów. No więc mamy dwadzieścia dwa ataki przewagi, a stratę w punktach sto pięćdziesiąt punktów. sto siedemdziesiąt, tak? Dobrze liczę. O, pi razy oko. W każdym razie jest szansa, że wygramy. Eee, przeciwnik ma czerwone tanki. Nie są to łatwe tanki, bo zazwyczaj to są ukoneny. Jest jakaś Hator. Jest tu Złotousta. Eee, tu jest Hypnos. A tu jest Grubas, którego nie lubię bić, ale jest dobry. Tu jest Arko. Jest też stara Baba Jaga w dobrej obstawie. Więc tak wygląda wojna na wyższym poziomie niż do tej pory grałem. Tu już nie ma łatwych celi. Trzeba bić to, co jest. Więc tak, no lecimy za ciosem. Zobaczymy. Pierwsza wojna, jest lekka trema. Każdy by chciał wypaść dobrze. Więc resetu raczej chyba nie wykręcimy, bo bijemy się w dwadzieścia siedem osób. Dwa są zbite, więc już raczej resetu nie wykręcimy. No ale trzeba bić co jest. No nic, zacznijmy może. Poszukamy sobie jakiegoś celu. Dajcie chwilę się zastanowić, kogo tu najlepiej zbić, żeby było dobrze. No dobrze, wybraliśmy sobie skład przeciwnika. Także myślę, że się to spisze w jak najlepszym wydaniu. Trzy karty, cztery karty bijące. Mamy blokowanie statusu, obniżenie obrony. Teoretycznie dezaktywację w postaci Tetisheri, ale to nie zawsze ta pasywka zaskakuje. No i kontrolę many w postaci Rugani z wilczkiem. Także myślę, że się to uda. Myślę. O ile klocki dopiszą. Lecimy.
O, długo mil, mieli, mieli. Zobaczymy. Uff, na szczęście klocek dopisał dosyć ładnie, ale żeby tego zbytnio nie popsuć, trzeba to dobrze rozegrać. Tu niestety żółte mi się rozjadą, więc nie będzie dla Ojimy klocków, ale jeżeli zrobimy pierwszy taki ruch, ok, no tak bardzo to nie chciałem. Tutaj drugi, ok, swoje czerwone mamy załadowane. E, więc dobrze, która strona tu jest bardziej niebezpieczna? Wydaje mi się, że ta strona. A gdzie ja będę klocki puszczał? Z drugiej mam strony klocki. Hmm. No dobra, spróbujemy zrobić tak. Obniżymy Marianką. Uderzymy te t-shirty. Super. Super wyszło. Mamy załadowane wszystko, co chciałem jeszcze. Teraz tak. <clears throat> Co my tu możemy zrobić? Możemy... Dobrze, pozbądźmy się tutaj w ogóle tej prawej, stro- lewej strony. No i tu uderzmy tak. Nie ma minionków, więc ja nie dostanę żadnej many. Ani nie regeneracji nie obniżę. Ale tu już myślę, że już jest walka typowo pod kontrolą. Hmm. Jakby to tu zrobić, żeby były dwa czerwone. No dobra, zróbmy tak. Ok. Uff. Nie będzie obciachu. Jedna walka do przodu. Ok, to cieszy. Dajcie chwilę, zastanowimy się nad kolejnym przeciwnikiem. Tak, wiem. Teraz się to może na mnie zemścić. Wiem, że nowy sojusz, ale próbowałem już tak grać na jazdy. Nawet to dosyć wychodzi w różnych konfiguracjach u przeciwnika. I fajnie jest to, że tu są dwa czerwone. Jest to właśnie ryzykowne, żeby iść niebieskimi, w tym, że Glelarz jest niezrobiony. Mocno bije, jak jest zrobiony na podwójnym limicie, ja wiem. Ale okej, lecimy. Mamy lekarza, mamy blokowanie statusu. Także co się może stać? Może się stać to, że nie będziemy mieli klocków. No dobra, szukajmy.
Dobra, zróbmy tak. O kurczę. Tego nie wziąłem pod uwagę. Dużo przyjmie mój forcys. Ale to wytrzymała sztuka, więc da radę. A ja muszę jakoś skądś wyczaić jeden klocek niebieski jeszcze. No dobra, zróbmy tak. Załadujemy Hator. I mamy środek w środek niebieskie. To cieszy. Zróbmy tak. Ok. Mocno uderzył, ale pozbądźmy się teraz tej strony. Hmm, chociaż będę używał niebieskie mam z tej strony, więc tu uderzmy tak. Super. A tu uderzmy tak. Pięknie, pięknie się to składa. Ok, tu zróbmy taki ruch. Oj, uciekł mi ten niebieski jeden, ale to nie problem. To nie problem. Mamy załadowanego swojego grelasza i jest po walce. Uff, udało się. Kolejna walka do przodu, to cieszy. To cieszy. Dobrze. Dajcie chwilę, zastanowimy się nad kolejnym przeciwnikiem. Więc tak, mamy kolejny, kolejny, kolejny atak. Wymieńmy oddział w ten sposób. Mamy tu przeciwnika. Tak, da się zblokować, da się zblokować, da. Tylko trzeba zdążyć przed Aramisem. No dobra, lecimy. Mamy prowokację, mamy leczenie. Blokady statusu nie potrzebuję. Dobra, ok, lecimy.
Tu, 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 tu. No i mamy, mamy klocki. Wszystkie, tylko nie te, co, które ja potrzebuję. Gdzie ja tu mogę dostać swoje fiolety? Ewentualnie dużo czerwonych. Dobra, zróbmy tak pierwszy ruch. Ok. Cztery fiolety. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy pierwsze czerwone. Bum, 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 bum. Bardzo kiepsko mi podchodzą te fiolety. Hmm. Dobra, zróbmy ten diament. Dobra, odpalmy tak. Niestety nie zdążymy. Dobra, zróbmy tak. Za chwilę ktoś mi może nie przeżyć. Aj, amorek. Najgorsze, co mi mogło spotkać, to amorek. No dobra. Hmm. No niestety. Niestety tu już raczej chyba nic nie wyciągniemy z tej walki.
Totalnie nietrafiony kolor. No tu już jest stan życia nad, nad wszystko, no niestety. No zadajmy ostatnie jakiekolwiek obrażenia, no ale kolor totalnie nietrafiony. Swoich kolorów nie mam niestety. I zaliczyłem pierwsze zero. Plan dobry. Wydawało mi się, że plan jest dobry. Niestety wykonanie wyszło nieco inaczej. W poprzedniej planszy miałem sporo, sporo żółtego, w tej już tak niestety nie jest. Ale dobra, jedziemy. Hmm. Dobra, zróbmy te. Zróbmy tutaj. I na tym się kończy mój plan. Gdzieś tu dostanę? No dobra, o jedną turę za późno. Niestety. Zobaczymy, kogo mi, kogo mi ściągnie manę. Aj, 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 aj. No dobra, spróbujmy tutaj uderzyć. Unik. I tu teraz odpalą dwa gobliny, więc zróbmy tak.
Okej. No. No to mam swoje drugie zero zaliczone. Brawo ja. Ach. No dobra, mamy trzeci atak, idziemy takim składem. Zobaczymy, co teraz wyjdzie. No i gdzie ja mam znaleźć swoje klucki? No dobra, mamy siedem fioletów, ale nie mamy zielonych. Nikt nie trafił w Ukonena. Szkoda. Więc zróbmy teraz tak. Tu zróbmy tak. No i Mamy ostatnią turę. Dobra, zróbmy teraz taki ruch. Jasny gwint. Naprawdę to się chyba nie dzieje. No masakra. Masakra. No dobra. Jeszcze jedną trójkę fioletową bym chciał. Ale dobra, zróbmy tak. Nie w gestalta. Okej. Tą stronę myślę, że damy radę ściągnąć. Brawo. I teraz co? Teraz trzeba tutaj. sto procent. No dobra. Gdzieś musimy jakieś znaleźć. Nawet jeżeli dobitki nie umiemy już zrobić po sobie, to już jest bardzo źle. No niestety, nie zdążyłem.
Masakra. Masakra z tymi walkami moimi. No nic. Początki bywają trudne, jak to mówią. Zrobiłem dwa pełne cele, ładnie wyszło, a dwa zera zaliczyłem, czyli mamy słaby wynik. Tak, mamy bardzo słaby wynik. Zobaczmy, jak mi pierwsza wojna poszła. Miki Niki gratuluję, Wojta, Mechow. Ładne wyniki. No ja niestety będę zamiatał dół. Jeden z ostatnich. Ledwo ukręciłem sto trzydzieści siedem punktów. Gdzieś pewnie popełniłem błąd w doborze składów. Zostanie to zweryfikowane i zobaczymy. No nic, no, pierwsza moja wojna. Wojna wygrana, aczkolwiek cieszy. Przeciwnik zostawił jeden atak, ma pięć tysięcy trzysta czterdzieści punktów. My mamy dwa ataki jeszcze i mamy pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden. Dobrze się zapowiadało, a wyszło, no jak wyszło, no nie wyszła mi ta wojna. No pewnie mam za wolne składy. No nie mam, mam dużo składów na dziewięć klocków niestety. A na tym poziomie raczej to jest bardzo szybko karane, patrząc na to, jakie tu są składy, jakie oddziały, więc łatwo, łatwo nie było. No niestety, no. Pierwsza wojna za mną, może następna będzie lepsza, a jak nie, to zostaniemy przy dobitkach. Będziemy sprzątać, jeżeli komuś coś nie wyjdzie. Także widzimy się przy następnej wojnie środowej. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, na razie, hejka. Więc tak, empirkowcy, nagrywam zakończenie wojny, rozdanie Oscarów. Takie nagrody dostałem. Dostałem kulkę światłości legendarną, dużą. Pokażę Wam planszę. <clears throat> Tak wygląda plansza. Przeciwnik zostawił sobie jeden atak, zdobył pięć tysięcy trzysta czterdzieści punktów. U nas zeszły ataki do zera, zdobyliśmy pięć tysięcy osiemset czterdzieści. Także <clears throat> tak to wygląda. Tak wygląda tabela. U przeciwnika ktoś zrobił sześć na sześć, u nas najlepiej Miki Niki, Wojta, Mejhow. Także tak to wygląda. <clears throat> Ja niestety okupuję dolną część.
Nie wyszła mi ta wojna. Ledwo sto trzydzieści siedem punktów. Łatwo nie było, ale też lekko nie. Gdzie popełniłem błąd? Zobaczę sobie na filmikach. Może błąd, błędem było źle dobrane karty albo źle przesuwane klocki. Także zobaczę. Obejrzę sobie drugi raz wszystkie przegrane walki. No i tyle. Dobra, widzimy się na następnej wojnie środowej. Wiem, powtarzam się, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to do następnej. Na razie.